Bardzo się cieszymy. Wiedzieliśmy, że z Kórnikiem nie będzie łatwo. Mecz pucharowy w sierpniu pokazał, że spotykają się równorzędne drużyny i jedna bramka decydowała i wtedy, i dzisiaj o zwycięstwie. My się cieszymy, że w końcu u siebie odnieśliśmy zwycięstwo po walce, po dużym zaangażowaniu zawodników i na pewno duże słowa uznania dla moich zawodników. Mamy duży problem kadrowy, dzisiaj było dużo walki, więc też nie chcę tego mówić, ale może ktoś znowu wypadnie, ale my sobie poradzimy. Kotwica też miała sytuację, szczególnie na początku pierwszej połowy, bo my nie weszliśmy dobrze w ten mecz, ale udało się to przetrwać. Później my tworzyliśmy, myślę, że groźniejsze sytuacje, mogliśmy tych bramek strzelić trochę więcej, ale cieszymy się z tego zwycięstwa, odczarowaliśmy swój stadion i mam nadzieję, że teraz będzie tylko lepiej.
Zabrakło nam konsekwencji w wykończeniu akcji. Mieliśmy swoje sytuacje i to nawet ich dużo, no ale niestety nie wykorzystaliśmy ich. Jeden błąd tak naprawdę nasz w obronie kosztował nas akurat straconą bramkę. Szkoda, bo moim zdaniem byliśmy dużo lepsi od Polonii dzisiaj. No niestety naszą bolączką była skuteczność w dzisiejszym meczu. No i tak jak wcześniej wspomniałem, po jednym błędzie w obronie kończymy dzisiejsze spotkanie porażką. Myślę, że ta czerwona kartka dla zawodnika z drużyny Leszna też to spotkanie jakby skierowała na naszą stronę pod względem posiadania piłki, no ale jak wiemy, posiadanie piłki nie decyduje o zwycięstwie czy o trzech punktach. No dzisiaj, tak jak powiedziałem, jeden rzut karny, jeden nasz błąd decyduje, że Polonia zwycięża, a my niestety nie zdobywamy bramki i nie wygrywamy dzisiaj, chociażby nie wywozimy stąd punktu.